Witajcie w ciemniejszej stronie YouTube, na kanale Creepy kropka P L. Zanim zanurzycie się w dzisiejszą opowieść, zostawcie lajka pod tym filmem i zasubskrybujcie kanał, jeśli lubicie, gdy coś nie daje wam spokoju jeszcze długo po wysłuchaniu. To tylko chwila, ale może sprawić, że kolejne mroczne historie znajdą was same. Dziś mam dla was opowieść, która powoli wślizguje się pod skórę. Nie ma tu krzyków, tylko szept. Nie ma potworów pod łóżkiem, tylko coś, co już tam jest, czekając, aż zgaśnie ostatnie światło. Usiądź wygodnie, załóż słuchawki, sprawdź, czy drzwi są zamknięte. I pamiętaj, jeśli coś poruszy się w kącie twojego pokoju, to już nie jesteś sam. Gotowi? No to zaczynamy. Tytuł: Nie odwracaj się. Nie wiem, ile zostało mi czasu, zanim to wszystko się skończy, ale muszę to spisać. Może ktoś jeszcze przeczyta, może ktoś zrozumie, albo przynajmniej ostrzeże innych. Jeśli to czytasz, nie rób tego, co ja. Nie szukaj odpowiedzi, nie drąż. I przede wszystkim nie odwracaj się, kiedy usłyszysz swoje imię szeptane za plecami. To wszystko zaczęło się w połowie listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Mieszkałem wtedy w małej miejscowości pod Krakowem. Nie podam nazwy dla bezpieczeństwa. Miałem trzydzieści dwa lata, pracowałem zdalnie jako grafik i w sumie nie narzekałem na życie. Cisza, spokój, kawa o siódmej, praca do piętnastej, potem spacery z psem. Pierwsze dziwne rzeczy zaczęły się dziać dokładnie trzynastego listopada. Był poniedziałek. Zauważyłem, że pies, Gryf, owczarek niemiecki, zaczął dziwnie się zachowywać. Warczał na drzwi wejściowe, jakby coś za nimi stało, ale nikogo tam nie było. Myślałem, że może lis, może jakieś dzikie zwierzę. Ale potem usłyszałem pukanie. Trzy stuknięcia, regularne, ciche, ale wyraźne. Gryf uciekł pod stół i zaczął wyć. Otworzyłem drzwi. Nikogo. Tylko mgła, gęsta jak mleko. Zamknąłem drzwi, zrzucając winę na pogodę i własne nerwy. Ale to się powtarzało. Codziennie. Zawsze o tej samej godzinie, dwudziestej drugiej czterdzieści cztery. Trzy stuknięcia, mgła i gryf chowający się pod stół.
Czwartego dnia nie wytrzymałem. Ustawiłem kamerę z noktowizorem skierowaną na drzwi. I czekałem. Dokładnie o dwudziestej drugiej czterdzieści cztery znowu się zaczęło. Trzy stuknięcia. Gryf zniknął pod stołem. Zamarłem. Nic nie widziałem przez okno, tylko ciemność i biel mgły. Rano obejrzałem nagranie. I wtedy po raz pierwszy zobaczyłem cień. Nie był ludzki, za wysoki, za wąski, nieruchomy. Stał w miejscu, gdzie nie było żadnych drzew ani słupów. Stał tam przez cztery minuty i czterdzieści cztery sekundy, a potem po prostu zniknął, bez ruchu. Po prostu nie było go więcej. Następnej nocy nie spałem. Kamera zarejestrowała coś jeszcze. Cień podszedł bliżej. Stał tuż przed drzwiami. Nie puknął. Tym razem coś szepnął. Przysięgam, słyszałem swoje imię. Zdeformowane, przeciągnięte. Jakby coś dusiło się nim. Marcin. Rzuciłem wszystko. Pojechałem do Krakowa. Spałem u siostry. Nic się nie działo. Przez trzy dni. A potem, gdy wróciłem po rzeczy, znalazłem Gryfka martwego. Leżał przed drzwiami. Oczy otwarte. Na podłodze wypisane coś pazurami. Nie uciekaj. To był moment, w którym powinienem spalić dom i nigdy nie wracać. Ale nie zrobiłem tego. Byłem głupi. Chciałem wiedzieć, czym to jest. Zacząłem czytać, szukać. Trafiłem na stare wpisy z forów ezoterycznych sprzed lat. Ludzie opisywali podobne rzeczy. Mgła, stukania, szeptanie imion. I coś jeszcze. Wszyscy wspominali o węźle. Nie wiedziałem, co to. Aż w końcu natknąłem się na użytkownika o pseudonimie Tetragram dziewięćdziesiąt trzy, który pisał, że węzeł to miejsce, w którym światło się załamuje, a rzeczywistość przecieka. Podobno w Polsce jest ich siedem, a jeden z nich, jak napisał, znajdował się w Dolinie Zapomnianych Drzew. Opisał trasę zakodowaną, ale po kilku godzinach udało mi się ją odszyfrować. To była okolica Lankorony. Pojechałem tam samochodem. Listopad się kończył, śnieg już leżał. Wioska była prawie pusta. Zapytałem starszą kobietę o Dolinę Zapomnianych Drzew. Przez chwilę milczała, a potem powiedziała tylko jedno. Nie idź tam sam, zostaw dzwonki. Nie wiedziałem, o co chodzi, ale kupiłem w sklepie z pamiątkami małe dzwoneczki. Przypiąłem do kurtki. Poszedłem. Dolina była cicha, martwa. Drzewa tam rzeczywiście wyglądały jak z innego świata. Czarne, pokręcone, z konarami jak ręce.
Na środku doliny był krąg, wypalony, idealnie równy. Wszedłem tam i poczułem coś, czego nie zapomnę nigdy. Czas stanął, światło przygasło, choć nie było chmur. I wtedy usłyszałem dzwonienie. Moje dzwoneczki. Same zaczęły dzwonić. Z mgły wyłoniła się postać. Cień. Ten sam. Ale teraz widziałem więcej. Miał twarz. Albo coś, co próbowało nią być. Bez oczu. Tylko puste jamy. A usta rozdziawione w niemym krzyku. Podszedł do mnie. Nie mogłem się ruszyć. Dotknął mojej głowy. I wtedy zobaczyłem. Wszystko. Nie wiem, jak długo tam byłem. Może minutę, może dzień. Widziałem świat bez ludzi. Ziemię pociętą wstęgami światła i cienia. Widziałem węzły. Każdy z nich pulsował czymś żywym, istotami starszymi niż czas. Widziałem ludzi w klatkach z ciszy, krzyczących bez dźwięku. I zrozumiałem, cień to nie istota, to strażnik. Obudziłem się w swoim łóżku. Nie wiem jak. Drzwi były zamknięte, dzwonki spalone. A w ręku miałem coś. Kamień, gładki, czarny, z wyrytym symbolem, trójkąt w kole. Wiem, co to znaczy. To znak węzła. Od tamtej pory słyszę szepty, nawet w dzień. Lustra parują, mimo że jest zimno. Koty uciekają, gdy mnie widzą. A ja wiem, że coś wraca. Codziennie o dwudziestej drugiej czterdzieści cztery. Czasem cień jest bliżej, czasem dalej, ale nigdy nie znika. Zacząłem pisać to wszystko, bo dziś rano znalazłem wiadomość na lustrze. Czas się rozplątuje. I pod spodem data, piętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To dziś. Jeśli to czytasz, uciekaj. Ale nigdy nie patrz w mgłę. I nigdy nie odpowiadaj, kiedy usłyszysz swoje imię. Bo to nie ty jesteś wzywany. To coś próbuje cię odnaleźć. I gdy spojrzysz, już nie będzie odwrotu. Słyszę je znowu. Szepty. Drzwi się otwierają. Gryf warczy, choć od miesięcy nie żyje. Nie odwracaj się. Nie odwracaj się. Nie. I to już koniec dzisiejszej historii. A przynajmniej tak się wydaje. Jeśli dotrwaliście do końca, gratuluję. Nie każdy potrafi zmierzyć się z tym, co czai się w ciemnościach i nadal spać spokojnie.
Jeśli ta opowieść przyprawiła cię o ciarki, zostaw lajka. To znak, że chcesz więcej. Zasubskrybuj Creepy kropka P L, by nie przegapić kolejnych mrocznych historii, które tylko czekają, by wślizgnąć się do twojej głowy. A jeśli wciąż masz odwagę, sprawdź inne opowiadania na kanale. Bo strach to dopiero początek. Dobranoc. O ile uda ci się zasnąć.
Nie odwracaj się za siebie, wiesz, wiesz, w ciemnym cieniu coś kryje się gdzieś. Szmer liści i kroki w tle, czy to wiatr, czy ktoś śledzi cię? W mroku ulic, w ciszy nocy, czujesz oddech na swojej skórze. Czasem echo, czasem głos w oddali to, co czai się, nie zna granicy wcale. Nie odwracaj się, nie patrz wstecz. Cień ciąga cię w swój wieczny bieg. Zaufaj krokom, które znasz. Zostaw strach, choć w duszy grasz. Mroczny cień wydaje się ruchomy też. Każda chwila trwa wieczność ogromną. Przyspieszasz krok, lecz echo goni. Nie da ci spokoju, wciąż pogoni. W mroku ulic, w ciszy nocy, czujesz oddech na swojej skórze. Czasem echo, czasem głos w oddali to, co czai się, nie zna granicy wcale. Nie odwracaj się, nie patrz wstecz. Cień wciąga cię w swój wieczny bieg. Zaufaj krokom, które znasz. Zostaw strach, choć w duszy grasz. Każdy cień wydaje się ruchomy. Każda chwila trwa wieczność ogromną. Przyspieszasz krok, lecz echo goni i nie da ci spokoju. Wciąż w pogoni. W sercu bije rytm jak bęben strachu. U. W głowie myśli jak krzyk w zamachu. U. Nie ma końca tej gry, bez końca to mrok, co rośnie bez słońca. Nie odwracaj się, nie patrz wstecz. Cień wciąga cię w swój wieczny bieg. Zaufaj krokom, które znasz. Zostaw strach, choć w duszy grasz. Wracaj się, nie patrz wstecz. Cień wciąga cię w swój wieczny bieg. Zaufaj krokom, które znasz. Zostaw strach, choć w duszy grasz. W duszy grasz.